Co gotujemy?
No.
Okej. Co teraz robimy?
Okej. Muszę ci pomóc, bo widzę, że on sobie nie radzi.
Ja sobie radzę.
A, tylko co dzisiaj robimy?
Dzisiaj robimy babeczki.
Marchewkowe.
Aha. Babeczki. Chodź, chodź, chodź.
Mam tutaj naklejkę kucharza już.
Tak, tata robi mokre składniki, a my robimy suche. No.
Okej. To jest suche, to jest mokre, dlatego tata robi to. Jajka tata robi, to jest suche.
W sensie, nie.
Jajka są mokre.
Tata tu ma. Ale tak.
Nie, jajka idą do ciebie.
Nie, on musi tylko to dodać, on musi dodać to. A my robimy resztę.
Nie, a jajka?
Dobra, jajka też robimy.
A, dobra.
No i tak, to.
A jajka nie są suche.
Tata, daj trzepaczkę.
Teraz wy będziecie nagrywać filmy.
Ale my chcemy ciebie.
Tylko tak wy zajęci jesteście.
No chodź, bo ja muszę cię nauczyć.
Okej.
Teraz możesz, tam masz mieszadełko, więc musisz to wymieszać.
O, fajnie. Okej, to sobie tę moją kubeczkę pilnuj go. Ja wiem, jak się miesza.
Czy wiesz, jak się miesza?
A tutaj jest już namieszane? Okej, teraz to dodajemy.
No mieszaj, mieszaj.
I zrobiłam idealną masę. Teraz
Jeszcze nie.
Tak. Tak.
zrobiła masa sama. Bez żadnych dodatek.
Teraz krzyż.
Tak.
Trzymaj. Nie, to nie to. Cukier.
Tak.
Uuu, czekaj.
Całą bieraj troszeczkę.
O, no.
Dobra. No.
Tak, nie tym. I mieszamy.
Nie, tego nie mieszam.
Mieszamy tym.
Mhm.
Proszę, a to musi być dwa osoby na ekranie. Albo trzy. Trzy jest na... Trzy, musi być trzy osoby na ekranie. Albo jedna, albo dwa. Najlepiej, a to będzie jedna.
Co, to super czy co?
Nie, ja to muszę zatrzeć.
Gdzie masz to?
Tam. No. Co to było? A!
Twój, nie mój.
Nie, Martyna.
Mój zdecydowane.
Martin. Boże. Ale weź końcówki zacznij.
Okej, skończyłam.
Jo, na pewno?
A nie, musi chyba być.
No.
Tak, na pewno.
Ty, to takie duże. No już nie chcę. Się zmęczyłam. Życie.
No nie.
Jest skodowanie. To jest zostać na chwilę jeszcze.
Dobra, to ty może co innego zrobisz, co? Weź tam podaj, są te. Głowa ci ucieka. Gdzie żrać?
A ty, ja będę te swoje trzy, jak nie zmieści się, to będzie trzy. Okej? Troszeczkę będzie z góry.
No jak się doleje. Nie będzie.
Musi być trochę.
Może masz? Tak ci spadł wrażenie. Co? Dobra, na razie starczy.
Nie, to a mówię, ma trzy. A teraz?
To też muszę z tego powiedzieć.
Teraz idę mieszać. Po prostu mieszanie.
Mhm.
Ile marchewki?
Bo to musisz zjeść.
Za dużo na mnie.
Czekaj, ja ci dam łyżkę.
Ja muszę trochę zasmakować. Jak prawdziwy kucharz.
Mhm.
Jeszcze brakuje.
Nic.
A bo coś mi brakuje?
Mhm.
Więcej cukru.
Więcej tłuszczu.
Nie, więcej cukru.
Nie, cukru nie.
Tak, proszę
Jeszcze?
Co tu masz?
smakować. To proszę sobie smakować.
Jeszcze chcesz?
Nie, chyba wystarczy, nie?
Proszę zasmakować.
Mhm.
Tak, dobre, tak.
Ale ja proszek dam? Nie. Ja proszku chyba nie dałam. Czy dałam?
Dałaś. Dałaś.
Nie, cukier dałam.
Mhm.
Nie, drugi. A daj mi jeszcze smakować zaraz, zaraz.
No teraz, no posmakuj.
Chciałam tak.
No chciałaś posmakować! Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Chodziło mi, że smakować latem, jak to dałaś.
No ale... Teraz daj jej niech ten.
Ja muszę to testować. Testować.
Martyna, nic się nie zmieniło. W smaku.
A.
Dopiero wyjdzie. Bo ja tak z głowy, wiem, że tam jakieś będzie orzechy i tak dalej. Nie?
Ja sobie już chciałam wlać.
Czekaj.
No jest git.
Ja sobie już wlać.
Ja jeszcze czy nie będzie za mało mąki, ale z jednej strony. Poczekaj.
Na takie ilości powinna była malutko. Tak się robi.
Może bliżej.
Nie, nie chcę.
Mogę?
No.
To bez ten. To jest całość?
Chyba tak.
To tak?
Ciągnąć na bok. Ła. Aż mi oko zaczęło szczypać.
Ojej. Od pracy. Nigdy w życiu. Bateria się właśnie wyczerpała. Starczy! Uuu, co to było?
Szybki skok.
Szybki skok. I dobra.
A, to nie podadajcie, to jest tylko jeden raz. Jedno takie. Chyba zastanamy jestem na to jedno. Na pamiątkę.